Press to... O, jest!
Możesz włączyć ten poziom?
Elegancie. To co to jest? Miałeś przeczytać?
No właśnie nie wiem, co to jest, jakiś special request.
To nie robimy tego?
A robimy to, na pewno.
No to już, tak?
No.
Ja po prostu czekam, aż Mojżesz sobie postać wybierze. Dopiero...
Nie, tylko się zastanawiam, pytam się.
Gotowi? To jest.
Trzeba coś tam zebrać dla Irmy, jakieś sekretne pamiętniki, bo diaries to są chyba pamiętniki.
Okej.
A, to trzeba jej oddać, jak znajdziesz.
Ona tylko...
Dobra, dawaj do trójki.
Tak.
Squeak! Kurwa, chujowo, że nie ma tego.
Tylko ja bez mikro mam mapę jakby. A, no to git już działa chyba.
Chujowo, że nie ma tego, że nie ma...
Dalej wybierasz? Jak ty to Mojżesz zrobiłeś? Wow! Trzeba uważać na słupki.
Ej, ale fajny, zajebisty poziom.
Ja! A!
Kurde, nie trafiłem ich w ogóle.
Ja też słabo. <laughs> Serio, nie wiem na tym jeździ?
Ten poziom mi się podoba. Takiego czegoś jeszcze nie grałem. W tego typu grach.
Fajno, no. Wow!
O Jezus. Ale jak na razie to tylko kurwa nie wychodzi mi raczej.
Why? Nie! Nie, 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 nie! Wszystko żeśmy wjechali. Kurde, bo ja tego ziomka trzymałam i nie wiem. O Jezu!
Ja jebie.
Dobre to. Uwaga, no przecież jest, kurde, <laughs> wykrzyknik! Oh no! Nie, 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 no czemu mnie biją?
Ja pierdolę, no już mnie to wkurwia, no biją mnie jakiegoś kurwa sześciolatka.
<laughs> Oh no. Aj! No ja zawsze dostaję. <laughs> Przejechał was. Dobre to. <laughs> Dawid, uważaj. O, dobra. O nie, no ja prosto w łeb. No kurde. Nie, zginę. Zginę.
O. Nawet nie opłacało się go bić.
Dawid zaraz ginie. <laughs> Mojżesz dostał głowę.
Jakim cudem?
<laughs> Nie, jak go podnieść?
Nie wiem, czy się da.
LB? LB! Jest, podnoszę go. Podniosła? Nie wiem. Nie, chyba.
Nie, bo mam jedno życie mniej.
Czy to nie ty?
Jak to nie?
Ty leżałeś?
No?
Myślałam, że Mojżesz. O, teraz ja. LB musisz. Pizzę mi daje.
Kurde, ale musimy się...
Ulta użyj, no Jezu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, udało się.
Dobra. Jej, dzięki.
Dostałem achievementa, ale nie wiem za co.
O nie, o nie. No i nie wiem, czy się udało.
Nie zdążyłem. Nie zdążyliśmy.
Kurde. To ja nie wiem, jak to się leczy.
Nie no, dobrze leczycie, tylko że się chyba ruszył Mojżesz.
Może. Ale my musimy mieć miny, ja pierdolę.
<laughs> No teraz to mam minę niezłą.
<laughs> Juuu. Uwaga! Ale akcja. Wow, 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 wow. Ja się biję ze ścianą. O nie. Jest! Mojżesz umie.
Bo to chodzi, że to przez jakiś czas podnosisz i wiesz.
O, ten, życie wziąłeś? Co? Teraz dwóch jest? Przecież zabiliśmy ich. Co się stało? To jest boss? Jak my mamy go bić? Ten co zaraz ginie.
No, fuck's sake.
Nie wiem, jak to przejść.
No nie jest źle, no dobrze jest, tylko że musimy wytrwać po prostu. Kurwa.
Wow.
Tam jest czas, jak on tą pizzą leczy, no.
No nie.
Próbował mnie uleczyć i go też zabiło. Masakra.
No nie, nie da się uleczyć.
W dobrym momencie to musi być
No nie, ja nie wiem.
Nie no, musi być po prostu w dobrym momencie, wiesz.
Trzeba trzymać? Nie wiem.
Kurwa mać! Kurwa mnie to, bo nie wiem, jak mam z tym walczyć totalnie.
Ja też nie wiem. Dobra, ja. Trzymaj LB, ja tam idę. A.
Kurde no.
Dobra, ja. Mojżesz umie, ja nie wiem, jak on to robi.
W dobrym momencie to robię.
No, ja nie wiem, jak on to robi. Ciągle dostaję.
Kurwa, mam ostatnie życie. Roxana, nie lecz mnie, zostaw mnie, pizdu.
No nie, ale...
Kurwa, co ja odpierdalam? <laughs>
<laughs> Lecisz. Lecisz tym LB. Tak tańczysz. <laughs> Dobre to. Jest, zdążyłam. Oj, zacięło mi się.
No weźcie, nie żartujcie, dobijcie go, nie leczcie mnie.
Dobra, cicho. Męta dostałam. Dało się.
Teraz zaraz będzie achievement.
A 24 wakacje. 4.
Mam mapę jakby, a 24 wakacje są. Aha, okej.
O.